Jałową gazą przecieram ranę, żeby uwidocznić miejsce, skąd wylewa się krew. Na początku bandaża elastycznego robię kulkę szerokości mniej więcej centymetra i wkładam ją w krwawiące miejsce, a potem wpycham tam tyle bandaża, ile się zmieści, żeby zatamować krwotok poprzez wytworzenie ucisku od środka. Po wypełnieniu całej rany przykładam to, co mi zostało z bandaża, na to gazę i mocno uciskam mniej więcej przez 10 minut. Nie wolno mi nawet na sekundę zwolnić ucisku z krwawiącego miejsca.